Doktor Maciej Lasek w naszym studiu. Panie doktorze, cztery laboratoria zagraniczne będą pomagać polskim prokuratorom w badaniu przebiegu katastrofy smoleńskiej. Czy eksperci, którzy wcześniej badali tę katastrofę, współpracowali z tymi laboratoriami?
Nie, myśmy, znaczy polscy eksperci, którzy prowadzili badania z zakresu y, poszukiwania śladów materiałów wybuchowych, to był Wojskowy Instytut Chemii i Radiometrii i Centralne Laboratorium Kryminalistyczne Policji. Obydw...
I dziś prokuratorzy mówią, że sięgają za granicę, bo były wątpliwości dotyczące, czy kontrowersje dotyczące efektów pracy tego Centralnego Laboratorium Kryminalistycznego.
Ja powiem tak, wątpliwości były zgłaszane przede wszystkim przez y, y, osoby wspierające komisję, znaczy zespół pana posła wtedy jeszcze Antoniego Macierewicza. Y, dzisiaj są to członkowie podkomisji. I odpowiedzi na te zarzuty, na te uwagi też były przez prokuraturę udzielone, jak również przez Centralne Laboratorium Kryminalistyczne. Jeżeli mm, ktokolwiek sięgnie do strony, która była jeszcze do niedawna, strony Naczelnej Prokuratury Wojskowej, gdzie były informacje bardzo regularnie pojawiające się o przeprowadzonych badaniach, tam jest jednym, jednym z komunikatów jest odpowiedź na wszystkie zarzuty dotyczące tej, tej ekspertyzy, czyli ekspertyzy Centralnego Laboratorium Kryminalistycznego Policji. Ale co, do czego, z czym mamy dzisiaj do czynienia? Mamy do czynienia z sytuacją, kiedy zleca się tylko wycinek badania, czyli badania chemiczne bez wyjazdu na miejsce wypadku w celu obejrzenia czy wytypowania elementów do badania. Korzysta się z tych samych próbek, które zostały pobrane przez polskich biegłych, właśnie tych pirotechników, które zostały, zostały wytypowane.
Ale to źle, że to są te same próbki. No, można będzie zweryfikować efekty pracy jednego laboratorium, pracując w drugim.
To ja uważam, że to jest bardzo dobre, choć będzie to nas bardzo dużo kosztowało. Wynik będzie, ja o wynik jestem spokojny. Centralne Laboratorium Kryminalistyczne jest bardzo dobrym laboratorium i z drugiej strony wyniki pracy mm, tych nowych, dodatkowych laboratoriów tylko wzmocnią tą opinię, a jednocześnie wytrącą argumenty z rąk osobom, które podważają wszystkie opinie oparte na dowodach i faktach.
Brytyjczycy i Hiszpanie mają badać elementy samolotu, a Irlandczycy i Włosi będą badali ślady biologiczne zabezpieczane w toku ekshumacji. Tu nie spodziewa się pan żadnej informacji, która może mieć wpływ na wyjaśnianie przebiegu tego, co się stało dziesiątego kwietnia?
Nie, nie sądzę, żeby jakiekolwiek nowe informacje się tutaj pojawiły. Raczej właśnie uza- znaczy wzmocnienie tego, tych informacji, które uzyskaliśmy już wcześniej.
No tyle, że prokuratura jest jednak kilka lat dalej w śledztwie.
Proszę z...
Być może śledczy po drodze dowiedzieli się czegoś takiego, co może wpłynąć na kierunek tego badania.
Ja myślę, że to szukamy tutaj, znaczy mamy do czynienia raczej z pewnego rodzaju ostrożnością procesową.
To jest jedno z największych śledztw, jeśli nie największe, które było prowadzone po wojnie w Polsce. Skala tragedii jest olbrzymia, w związku z czym ja się nie dziwię prokuratorom, że podejmują często działania, które no, są, będą działaniami też również bardzo długotrwałymi, bo y, dzisiaj pan prokurator Pasionek wyraźnie powiedział, że te laboratoria no, nie będą traktowały tych badań priorytetowo. Przecież my byśmy, nam by zależało na tym, żeby traktowane były priorytetowo. Raczej traktuję to jako potwierdzenie tych pracy naszych, naszych biegłych i my mamy, my jako Polacy mamy często takie, takie dziwne, yy, yy, dziwnie do tego, do, do różnych rzeczy podchodzimy. Między innymi zdecydowanie bardziej wierzymy zachodnim ekspertom, niekoniecznie nawet yy, do, lepszym od naszych, ale zachodnim, nie naszym. Być może dzisiaj tą cenę warto ponieść, zapłacić za to, żebyśmy przestali się kłócić o Smoleńsk.
Prokuratorzy stworzą, jak zapowiadają także dzisiaj, wirtualną mapę miejsca katastrofy w oparciu o dokumenty procesowe. I mówią przy tej okazji, troszkę wytykając, jak rozumiem, tym wszystkim, którzy wcześniej zajmowali się badaniem katastrofy, że takiego planu miejsca zdarzenia nie stworzono do tej pory. No to dlaczego tego nie zrobiono?
Proszę, ale proszę, to proszę zwrócić uwagę, że jednocześnie w prokuraturze działa zespół biegłych, który przygotowuje kompleksową opinię. I ten zespół biegłych na tym samym materiale, na którym, czyli na tych samych aktach, które są w posiadaniu prokuratury, już tą opinię, można powiedzieć, przygotował. Dzisiaj pan prokurator Pasionek powiedział, że mają ją tylko ujednolicić, czyli uzupełnić o, o uwagi czy błędy, które były wcześniej popełnione.
Czyli wirtualna mapa miejsca katastrofy niczego tutaj nowego nie wniesie?
W związku z czym ja nie, nie wierzę, że wniesie cokolwiek do śledztwa, bo jeżeli dzisiaj nie usłyszeliśmy ani słowa o rejestratorach, o obiektywnych źródłach danych, prokuratura w ogóle nie odniosła się do rejestratorów, które za, y, y, pokazały, jak nisko przed lotniskiem samolot y, zszedł na, y, nad ziemię, y, zderzając się z przeszkodami.
Ale słyszeliśmy, po co ta mapa. Prokuratorzy tłumaczyli to w taki sposób. Niewątpliwie stworzenie takiej mapy, która będzie pokazywała bardzo dokładnie rozkład szczątków samolotu oraz szczątków ofiar, będzie przydatne dla rekonstrukcji zdarzenia i wydania opinii co do tego, jak katastrofa przebiegała.
Zadam jedynie takie pytanie tutaj, znaczy postawię. Na podstawie czego to będą robili?
Na podstawie dokumentów procesowych.
Będą to robili dokładnie na podstawie dokumentów, do których miała dostęp zarówno komisja Millera, jak i poprzedni prokuratorzy. Czyli tworzą mapę na podstawie tych samych dowodów, czyli wnioski z tej mapy będą takie same.
Ale mogą inaczej interpretować pewne dane, tak jak w przypadku Rosjan i rosyjskich kontrolerów, słysząc to, co się działo w wieży lotów.
A właśnie, ale wydaje mi się, że to już wyjaśniliśmy, że y, oni nie inaczej interpretują, tylko oni oceniają, y, czy to coś się kwalifikuje do postawienia zarzutów, czy się nie kwalifikuje.
Prokuratorzy zapowiadają kolejne ekshumacje ofiar katastrofy smoleńskiej i mówią dzisiaj, mamy przekonanie, że podjęliśmy słuszną decyzję.
Politycy opozycji, między innymi Platformy, yy, często mówią o tych ekshumacjach, że to jest barbarzyństwo, że to uderzanie w świętość i że tak naprawdę niczego nowego do sprawy nie wniesie. Pan też by tak dzisiaj powiedział?
Nie, ja, ja nie jestem politykiem, ja jestem ekspertem, w związku z czym mogę powiedzieć, jestem w stanie zrozumieć prokuraturę w tym przypadku, ponieważ w pewnym momencie prokuratura skończy swoje postępowanie, przekaże materiał do sądu, być może postawione będą również w Polsce yy, przedstawione zarzuty konkretnym osobom. Yy, Będzie można się, strony będą mogły się odwoływać od postanowień, bo to mogą być też postanowienia w, jak, w jakimś fragmencie o umorzeniu postępowania. I jeżeli prokuratura nie będzie miała pewności co do każdego yy, każ- okoliczności śmierci każdej ofiary tej katastrofy, a już wiemy, że pomimo, że nie powinno się to zdarzyć, to jednak się zdarzyło, że doszło do zamiany ciał w niektórych przypadkach, że niektóre sekcje w Rosji były wykonane, można powiedzieć, niestarannie. W związku z czym ja bym znowu tutaj potraktował, jest to wybitna ostrożność procesowa, ale na pewno śledztwu nie zaszkodzi.
Tylko że to znaczy też, że śledztwo będzie trwało przynajmniej jeszcze ponad rok, półtora roku, bo jeśli ekshumacje mają się skończyć w, w czerwcu przyszłego roku, to znaczy, że przed, przed, przed prokuraturą bardzo długa droga jeszcze.
To będzie bardzo długie śledztwo, a potem jeszcze postępowanie sądowe, ale tego typu postępowania przy wypadkach lotniczych zawsze dużo, dużo dłużej trwają niż badanie wypadku. Przykładowo pierwszy Airbus, który spadł we Francji w czasie lotu pokazowego, badanie skończyło się po piętnastu lub po osiemnastu miesiącach.
Badanie ekspertów.
Badanie ekspertów, określenie przyczyn, zmiana oprogramowania w samolocie, generalnie wprowadzenie zaleceń profilaktycznych, żeby te samoloty mogły się sprzedawać i były bezpieczniejsze. Natomiast prawomocny wyrok sądu został wydany po dziesięciu latach. A wypadek był na terytorium Francji i był dostęp do wraku.
Panie,
Nie było takich problemów, jak mamy, pro, jakie są problemy choćby wynikające nawet z samej logistyki lub posługiwania się konwencją o pomocy prawnej.
panie doktorze, jakie są efekty pracy tego zespołu smoleńskiego stworzonego przez Platformę Obywatelskiej, Obywatelską, w którym jest pan ekspertem?
Ja w zasadzie jestem proszony tylko o wyjaśnianie pewnych zawiłości związanych z raportem. Ja nigdy nie ukrywałem, że raport został stworzony dla specjalistów, w związku z tym on jest bardzo trudno zrozumiały no, normalnie przez społeczeństwo, tak samo również przez posłów.
A w październiku mówił mi pan tak, ten zespół Platformy ma się politycznie potykać z zespołem prowadzonym przez pana ministra Antoniego Macierewicza. Kiedy patrzy pan na ostatnie no, pół roku już prawie, to, to widzi pan rzeczywiście takie potyczki prowadzone przez ten zespół stworzony właśnie po to?
Myślę, że mimo wszystko jest coś takiego, że żadna nowa teoria albo teoria nie, nie mająca żadnego pokrycia w faktach yy, Od razu jest w jakiś sposób kontrowana, czy jest jakaś reakcja. To jest coś, czego nam brakowało. Ja nie mówię o działaniu politycznym, ale tak naprawdę czego nam brakowało przez pierwsze dwa, trzy lata po katastrofie smoleńskiej, bo te teorie zamachowe, teorie alternatywne wtedy właśnie urosły. One wtedy zebrały najwięcej zwolenników. Dzisiaj jest trudno z nimi walczyć, ale między innymi również przez bierność, bierność władz, bierność polityków. My jako eksperci nam się wydawało, że zrobiliśmy dobrą robotę, że stworzyliśmy bezpieczniejszy system latania, w, bezpieczniejsze latanie w wojsku, co zresztą jest prawdą, ale nas nikt, można powiedzieć, nie powołał do tego, żebyśmy chodzili po mediach, żebyśmy tłumaczyli opinii publicznej, jakie są przyczyny tej katastrofy.
Bierność władz, pan mówi. Mówi pan o bierności których władz?
Wtedy, tych, które wtedy były. Wydaje mi się, że oczywiście, wydaje mi się, że tutaj y, nikt nie ma wątpliwości, że i te za- zarzuty, można powiedzieć, czy, czy uwagi do tej bierności są, y, są praktycznie przez wszystkich artykułowane.
Platformy Obywatelskiej. Ale pan był ekspertem powołanym przez tę władzę w kancelarii premiera właśnie do tego, o czym pan przed chwilą powiedział, do wyjaśniania, tłumaczenia, yy, analizowania eksperckiego.
Trzy lat, trzy lata po, trzy lata po wypadku i to w zasadzie był mój pomysł, kiedy widziałem, że, y, że nie ma żadnej innej możliwości walki z tym, z tymi, z tymi teoriami. A proszę pamiętać, że trudno się walczy, jeżeli się nie ma dostępu do materiałów. Tylko stworzenie formalnego zespołu, który działał również w pewnym sensie w nawiązaniu do prawa lotniczego, pozwoliła nam sięgnąć choćby do materiału zdjęciowego, który cały zdaliśmy po zakończeniu pracy komisji Millera.
Wina Tuska, mówi doktor Maciej Lasek w zasadzie w tym momencie w studiu R M F F M.
W zasadzie może nie, nie tak kolokwialnie, ale pamiętajmy o tym, że
Ale to premier Donald Tusk, jak rozumiem, jest tym, który ten błąd, tę bierność, jak pan to ujął, no popełnił.
ja myślę, że popatrzmy na to jako błąd państwa, które nie było gotowe na to, żeby zmierzyć się z tym problemem. Wydaje mi się, że ten sam problem mamy dzisiaj. Jeżeli popatrzymy sobie na katastrofę, na wypadek w, w Oświęcimiu i można powiedzieć dezinformację związaną z, z tym wypadkiem. Rejestrator, rejestratorów nie ma, rejestratory są. Nie da się ich odczytać, da się odczytać.
Tyle, że tam,
Państwo dalej jest niegotowe do tego, żeby zmierzyć się z takimi trudnymi tematami.
tyle, że w Oświęcimiu mieliśmy wypadek, a w Smoleńsku katastrofę.
Na szczęście nie doszło do, do tragedii w Oświęcimiu.
Doktor Maciej Lasek, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.